Witam wszystkich. Dzisiaj jesteśmy na zasiadce tutaj na Pięknej Wodzie. Pokażę Wam trochę domek i nasze stanowisko. Tu macie taki fajny pomost. O. A tak jest w środku. Dwa łóżka. Pokażę tutaj Wam teraz jeszcze prysznic. O, tu jest toaleta, chwilę dosłownie od domku. Oprócz tego tutaj zaraz można sobie posiedzieć, wypić kawkę. A tam dalej już widać Sebastiana, że zaczyna rozstawiać sprzęty. Oczywiście na co łapiemy, on wszystko Wam opowie. Ale powoli, powoli już tutaj się szykujemy, rozstawiamy.
Okay. Witam serdecznie na pięknej wodzie. Tak to wygląda. Karolinka wędki pilnuje. Misiolik się schował, bo mu za gorąco. Zestawy już wywiezione. Jednego leszczyka mieliśmy, ale na to nie czekamy. Czekamy na karpia. Mamy na śmierdzące wywiezione kulki, na owocówki. Zobaczymy. Siema. Są spławy. Dużo nawet tych spławów jest, ale chłopaki obok też nic nie mieli. Są też u nich tylko spławy. No i było branie. Niestety nie dobiegłem. Ryba się spięła. No trudno. Będziemy wywozić zestaw jeszcze raz i czekamy.
Będziemy czekać.
No będziemy próbować złapać z powrotem. No może się uda. Idę na stanowisko numer 2 do chłopaków. Zobaczymy, czy coś tam było. U nas jak na razie nic. Cisza, spokój. Cisza przed burzą. W nocy będą brania na pewno. Zobaczymy. Może się coś uda złapać. O, tak widać wodę. Tak wygląda dwójeczka. To jest dwójeczka. Te chłopaki łapią, szykują sobie zestawy.
I słuchajcie, chyba mamy branie. Już Sebastian się siłuje z wędką.
A tu była rybka. I to tam przy tej tabliczce.
Tak, tak, przy tych trzcinach tam nam się bardzo też rzucały te rybki.
Tam przy tej tabliczce było duże spławy.
No i słuchajcie, mieliśmy branie tutaj na Biomarin podbite czym?
TCT Fineska.
TCT Pineska, no ale niestety ryba nam się spięła, tak, więc no ale coś się zaczyna dziać.
Nie ma ryby!
Mam nadzieję, że w końcu jakąś tą rybę jednak zobaczycie, tak?
Drugie spięcie. No jest, ale złapę, złapę.
Jesteśmy dobrej myśli. To jest dopiero nasz pierwszy dzień tej zasiadki, więc jeszcze 3 dni przed nami, więc... No i słuchajcie, właśnie spiął nam się amur, więc teraz będziemy przerzucać moją wędkę.
Tak. No to nam się tutaj.
Ona jest na słodko. Chłopaki już tam szykują zestawy. Będziemy z powrotem rzucać w to samo miejsce. Mam nadzieję, że tym razem nam się nie zepnie. No nie, to był duży amur, tak przynajmniej to wyglądało.
Który będę się wyrzucał.
W końcu zaczyna się coś dziać. Tutaj właśnie mój zestaw przewieziemy. I myślę, że już go tak zostawimy, ponieważ no dochodzi 18, więc on już tak raczej na noc zostanie. No chyba, że uda się coś złapać, no to wiadomo, będzie trzeba jeszcze raz go wywieźć. Natomiast tutaj będziemy powoli szykować zestawy, żeby przewieźć te wędki i będziemy czekać na rybę. No i to jest to, na co u mnie było branie. Jest to Donald z czym?
Z peletem od The Great Natural.
Więc pięknie pachnie, tak owocowo, słodko, tak
No bardzo, bardzo intensywnie.
To też.
Donald.
zapach intensywny.
To też, to też.
No.
Zalane tutaj oczywiście trochę tym liquidem.
A na haczyku CC Moore.
Pokażę Wam zaraz. Piękny kolor w neon. Aż.
Ładnie pachnie taką gumą balonową.
Tak, zapach można powiedzieć, że gumy balonowej. O, proszę bardzo.
Mega ładny zapach.
Szykujemy się do wywózki. Zaczynamy od Coco Banana.
Tata, banana.
O. Taki zestawik.
Tak, macie tu kulki. O, proszę bardzo.
Tonąca, pływająca Coco Banana.
Dobra, to teraz chłop.
I tu jest dodane jeszcze kuleczki Tiger Core z Sweet.
O, proszę bardzo.
Tatuś już wypływa z łódką i leci tutaj mój zestaw. Kołowrotek się kręci i
O.
Na razie płytka 0, 0,8.
tak jak to drzewo, co tutaj widać, leci mój zestaw.
Wywozimy właśnie zestaw z Donaldem i Sisimurem.
Tata!
A następnie z tej strony będziemy wywozić Biomarin. Szykujemy kolejny zestaw. Śmierdzi.
Biomarin. A to co było też branie, też się spięło. Biomarin z peletem Natural, The Greata mixem. Zestawik taki, jak widać.
Tak. No i wywozimy mniej więcej na ten znak tam.
Tam nam właśnie się ryba spięła. I tak naprawdę zostaną nam jeszcze wtedy do przerzucenia te dwie tutaj wędki z czerwonym i zielonym swingerem. No i szykujemy sobie zestaw.
Następny. Citrus Nut.
No i zestaw z citrusem sobie już płynie. Będziemy wszystko mniej więcej celować te same punkty. Cały czas tam ruch ryby jakiś jest. No i mamy tu dzisiaj kolejny zestaw.
Kolejny zestaw, ostatni.
Co mamy?
Kuleczki, pop-upy Squid Go na haczyku.
The Great
Drugie kuleczki.
Dirty Squad.
Do tego troszkę do PVA wlane.
Fluo, fajny kolor.
No, ładne, ładne.
No ładny kolor, tylko śmierdzi, jak nie wiem.
W środku to jest Spice Tuna od The Greata
Skraszowane kulki. Kulki skraszowane.
i lecimy
Po karpia.
po karpia.
No i ostatni zestaw płynie tam pod trzciny trochę.
Podciny dokładnie, znaczy no przedcinę zobaczymy. No na razie jest 1, 2. Trochę lepiej widać, bo tak słońce nie ten. 1, 4 nawet tutaj. No zaraz będą ściny mas po całości. Ściny. Zarośla. Tu będziemy za trzcinami. Znaczy za...
No, za tymi zaroślami wszystkimi, co tam w tej wodzie. I na ten moment to tyle, nie będziemy Wam w kółko tych samych zestawów nagrywać. Mam nadzieję, że niebawem pokaże się jakaś ryba, że coś złapiemy.
Tak.
A teraz będziemy szykować powoli kolację.
Jak.
No i słuchajcie, chyba mamy to. Holujemy rybkę, dochodzi w pół do piątej. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie.
Z tej strony, z tej strony.
Mam ją!
Dobra.
No i godzina 4:30 mamy pierwszą rybkę. Bardzo proszę. Razem z chękami oczywiście. Jejku, jak się rzuca. Nadal ma sporo energii.
Dobra.
Nic, nic.
Cię wypuszczam. Nie wiem, ile ważysz. Spokojnie, spokojnie.
O, i taki karpik oto.
No witajcie. Drugi dzień się zaczął od brania. Za 25 było branie. Wyciągnęliśmy karpika. Będzie widać na filmiku. W nocy mieliśmy jeszcze jedno branie, ale niestety się spięło, więc zestawu już nie wywoziłem. Przewieziemy go już po śniadaniu, już teraz nic nie będziemy robić. Fajnie, fajnie, w końcu udało się, bo te 6 spinek już mnie przerażało. Ale udało się, udało się. Mamy pierwszą rybkę. Zobaczymy. Może będą następne.
Witajcie w naszym drugim dniu na pięknej wodzie. U chłopaków była jedna ryba, ale się spięła niestety. W nocy nad ranem, no to tak jak już widzieliście, udało nam się wyciągnąć karpia. No i na ten moment właśnie wróciłam ze sklepu, coś sobie też przekąsimy pewnie i zobaczymy, co tu się dzieje. Niestety pogoda się trochę psuje, zanosi się na burzę, jest dość duszno, więc no zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że coś się złapie. No i słuchajcie, właśnie skończyliśmy grillowanie. Idziemy donęcić trochę ryby. Nie będziemy, myślę, że zestawów przerzucać, ponieważ no tak naprawdę po południu tam działaliśmy. Trochę woda się uspokoiła, ale miejscami tam przy tych naszych zestawach ryba się kręci, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. U chłopaków też spokój, ale z tego co wiem, to oni mają przerzucać, nawet jeden już zaczął pontonem pływać.
Woda zimna jak w Bałtyku.
Tak, woda zimna jak w Bałtyku, nie wiem, nie sprawdzałam,
Ale ja sprawdzam
Nie sprawdzałaś.
ale jest cisza i spokój. Niech zacznie trochę się coś dziać, akurat wieczór się zbliża, więc myślę, że ta ryba jednak się pojawi.
No udało się zestawy wszystkie wywieźć. Przestało padać, ale burza idzie, tak jak widzicie. Chmura.
Masakryczna.
No, masakryczna.
Chłopaki na dwójce też dopiero zestawy wywozili, bo przestało dopiero padać. Karolinka się schowała, bo zimno jej się zrobiło.
I czyta książkę.
I czyta książkę właśnie. Też byś mógł poczytać książkę.
Czytałem dzisiaj.
No, już czytałeś, tak.
U nas było masakra, u nas był deszcz.
No i słuchajcie, godzina 21 i Sebastian walczy z rybą. Mam nadzieję, że tym razem się nie zepnie. Zobaczymy, co uda się wyciągnąć. Trzymaj go w wodzie. Idę, pomogę chłopakom. Może.
Niżej, niżej.
Walka mocna.
Jest.
No i słuchajcie, mamy
Zdjęcie.
pełno łuski.
Wow.
O matko, jak się walczy cały czas. Tak zapięta.
No to będzie.
Jest ogromny.
To mieć 15 kilo.
Piękne łuski.
Lepiej.
Karp złapany na Biomarina.
No ale sobie z nią zrobię fotkę.
Może u mnie też to będzie taki karp.
Bardzo proszę. No i słuchajcie, udało się. Złapaliśmy karpia, sami widzieliście. Piękny, pełnołuski. Ważył 17 kg. No a teraz tutaj szykuję do wywózki ponownie zestaw. Udało nam się znowu złapać na Biomarin. Będziemy wywozić tam pod ten znak znowu. Ale wiecie, co Wam zapomniałam powiedzieć? Że tak naprawdę to branie to było takie delikatne. Nawet nie spodziewaliśmy się, że ta ryba weźmie. Proszę, tak, pokaż się. Haczyk.
Było pik, przerwa, pik, przerwa, pik i tata podniósł tak i nie było ryby.
No była, złapała się.
Była, ale tam nie było, tam nie było.
I tak, holowaliśmy ją. No i godzina nie minęła, a tutaj kolejna ryba.
Wiecie. Co?
Teraz karp taki.
Zaraz go zważymy.
Okej.
Zważymy go i zrobimy zdjęcie. Zaraz go Wam pokażemy.
No.
Walka była zacięta.
Łatwiej go teraz.
No. A teraz ile?
A mi się wydaje, że jest chyba lżejszy, nie?
Podobnie.
16.
No, 40.
No to kilogram różnicy.
No to teraz 16. Kilogram różnicy dokładnie.
Caj się, chłopczyku. Współpracuj.
Za płetwę go złap. O.
No i taki okaz mamy. Na mnie sesja zdjęciowa i od razu. I wypuszczamy do wody.
Czas <clears throat> przewieźć zestawy. Dekretor już poleciał na drugą stronę, tam pod trzciny. Teraz szykuję Coco Banana. Poleci Coco Banana, poleci tutaj, tutaj na cypelek, jak są trzciny się kończą. Nie wiem, czy to widać. Tak, widać, widać. Tutaj w to miejsce poleci. A zestaw będzie prezentował się w wodzie tak. Ale no mniej więcej tak to będzie wyglądało. No zobaczymy. Więc wywozimy. Później następne będziemy wywozić. A to już tam będzie Donald. Też na słodko. Też tam pod trzciny poleci. Tam wcześniej Amura mieliśmy, ale nam się niestety spiął. Trudno, takie życie.
Czekamy na drugiego.
Czekamy, czekamy na tego drugiego Amura. Pięknego, dużego Amura, który się tam rzucał. Będzie widać pewnie na filmiku, że się rzuca ten Amur. Chłopaki też tam widzę, że wywożą zestawy. <laughs> Nie, też coś u nich się rzucało, już widzę, że przewożą w te miejsca, co się tam spławiają ryby. No i zobaczymy, zobaczymy. No. Na razie tyle.
No i słuchajcie, chłopaki wypłynęli pontonem, mamy rybę, zaraz zobaczymy, co nam tu przywiozą.
No taki mały będziesz robił sobie zdjęcie?
Taki mały to ja powinnam wziąć na ręce.
Tylko weź go wyciągnij bardzo ręce do przodu, będzie jeszcze wyżej, trochę większy będzie.
<laughs> Od razu
No i płyń. Ale nie w ten. O.
I teraz moją wiaderko przyszła.
No i jak już widzieliście, kolejną rybę złapaliśmy na Biomarina. Teraz około 8 kg to było. Karpik ładny, chłopaki przyholowali go. Chcesz coś powiedzieć?
Ja też miałem rybę, ale nie miałem jak wyholować.
Tak, za dużo, za dużo się działo na drugiej wędce, też na Biomarinie i na czym tam.
Ta, było. Było branie, było branie. Ale no niestety, no, brakło rąk do pracy.
No i słuchajcie, w związku z tym, że padła życiówka i to jeszcze taka piękna, więc no trzeba jakby to uczcić wiadrem.
No i słuchajcie, kochani, powoli nasza zasiadka dobiega końca. Dzisiejsza noc jeszcze nam została. Jutro od rana będziemy się pakować i może faktycznie gdzieś sobie jeszcze skoczymy po drodze, zahaczymy o Wrocław, w końcu blisko jesteśmy. Natomiast co będzie się działo dzisiaj w nocy, zobaczymy. Ostatnie noce pokazały, że około 21, 22 ta ryba zaczyna żerować i tutaj są brania. Zestawy zostały już przewiezione, przerzucone, ale fajnie, że chociaż te 4 ryby na ten moment udało nam się wyciągnąć. U chłopaków były 2, no i teraz też oni przerzucają zestawy. Może jeszcze coś się uda, zobaczymy.
No jest taki malutki.
No ale jest.
Malutki, malutki.
Ale jest.
Zobaczymy, ile waży.
Godzina 7:30, mamy karpia.
Możesz tak nie dychać? O, ale luźniutko wyszedł zestaw. Daj mordkę. O, jak ładnie pozuje, super. Dziękuję za współpracę.
Zmęczyła go walka. Na rybka o 7:30.
Piękniusio.
I rybkę wypuszczamy do wody.
No elegancko jest. Ładnie poszło.
7 kilo.
Tak. Proszę sobie.
No i słuchajcie, powoli żegnamy się z piękną wodą, pakujemy się. Jak widzieliście, udało nam się jeszcze wyciągnąć rybę. Teraz przed chwilą też było branie. Od rana dzisiaj po prostu ryby bardziej szaleją i zdecydowanie przeważa smak słodki. Było branie na jednego śmierdziela, ale się spięło. Niestety jakoś dużo tutaj tych spinek mamy. Musimy sobie na następny raz opracować jakiś plan na tą wodę. Natomiast jesteśmy usatysfakcjonowani, te 5 brań było naprawdę warto. No i słuchajcie, to jest koniec naszej zasiadki na pięknej wodzie. W sumie to pierwszy wasz filmik, nasz filmik dla Was. Mam nadzieję, że się podobało, także no wybaczcie za jakieś błędy. Generalnie dopiero jakoś uczymy się do Was przemawiać i mam nadzieję, że każdy nasz filmik będzie coraz bardziej interesujący. Ogólnie podsumowując, w sumie te rybki nam i na słodko, i na śmierdziuchy brały, więc w sumie jest fajnie.
Tak, i na pożegnanie mieliśmy właśnie branie na citrusa. Rybka 8 kg. Będzie widać na filmiku, bo było nagrane. Tak na pożegnanie było branie, więc no misiolik też miał branie w nocy, wypływaliśmy pontonem, ale niestety ryba się spięła, no nie udało się wyholować. No i dlatego nie pokazaliśmy, no trudno, tak.
Tak, jakoś właśnie tutaj mieliśmy bardzo dużo spięć, wcześniej na wodach nam się to nie zdarzało. Musimy sobie po prostu na następny raz opracować jakąś metodę, miejmy nadzieję, że się sprawdzi. No i zaczęliśmy od słodkich, Zostało w sumie brania było na słodko, później się uspokoiło i było na śmierdząco i kończymy też na słodko. A ponieważ jesteśmy tacy trochę niedosyceni, to w sumie się zbieramy i jedziemy zwiedzać Afrykarium we Wrocławiu. Może coś tam Wam jeszcze pokażemy. Subskrybujcie nasz kanał, zapraszamy serdecznie, no i będzie nam miło za każdego lajka od Was.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy, cześć!